Witamy się z Wami bardzo serdecznie na moim kanale, tu Blanka. Dzisiaj nagramy taki odcinek o Mikołajkach, coś takiego. Wiecie, że niedługo już się zbliżają Mikołajki, więc nagramy sobie taki mikołajkowy film. Jak Wam się filmik spodoba, to oczywiście dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał bez zastanawiania się i oczywiście dajcie komentarz, czy lubicie Mikołaja, czy wierzycie w Mikołaja. No i zaczynajmy! Siostra, siostra, siostra! Co ty jeszcze śpisz? O Boże, dobrze, że mnie obudziłeś. Spałam pewnie w piżamie. No to szybko ubieraj się. A o co ci chodzi takiego? A, już wiem, o co ci chodzi. Jutro jest Mikołaj. Znaczy, dzisiaj w noc przyjdzie. No tak, siostra. Super. Kotek też musi świętować. Przecież Mikołaj nie istnieje. Istnieje, istnieje. Siora. Mm, więc kładź się szybko spać, żeby Mikołaj tym bardziej szybko przyszedł. Tak, tak. A co ta siora taka nienormalna? Dobra, nieważne. Teraz muszę się przebrać w piżamę i grzecznie pójść spać, żeby Mikołaj przyszedł. Okej, idziemy. O. Boże, jaka ja jestem zmęczona tą nocą, nie przespałam się, no bo Mikołaj, no oczywiście. Mikołaj pewnie do mnie nie przyszedł, no bo wiadomo, kim jestem, ile mam lat, osiemnaście. Budzę siorę. Siora, Mikołajki. Aaa, Mikołajki, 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 chcę sprawdzić prezenty. Siora, ale ty tak nie na szybko, może Mikołaj nie dał prezentów. Ty żartujesz? A co, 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 poczekaj, czekaj. Ta opaska nie jest na dzisiaj. Musisz się chociaż troszeczkę ubrać. Na świątecznie. Nie, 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 ja idę. A siora, no. Szybko do windy, szybko do windy. Ach, no super. Dobra, wychodź z windy. Ojej! Zobacz, co tu jest. I tutaj jest napisane, że to list od świętego Mikołaja. Nie ma prezentów! Pusin!
Siora, ty się nie zajmujesz prezentami, tylko szybko przeczytam ci ten list. Dziewczynki, pomóżcie mi, bo niestety nie daję sobie rady rozdawać prezenty i je pakować. Niestety to ja święty Mikołaj, ale niestety moje wszystkie elfy zaspały i nie chcą mi pomagać, bo coś im się stało i takie zaklęcie dostały śpiocha, więc pomóżcie mi, dziewczynki, proszę was. Ej, to Mikołaj? No jak? A jakże inaczej? Dzień dobry, dziewczynki. A Mikołaj, święty Mikołaj! <laughs> Co wy takie? <laughs> No tak, to ja, święty Mikołaj, tylko musiałam się tak dziwnie troszeczkę ubrać. Ehm, dajcie mi te listy, dajcie mi to, spokojnie, nie bójcie się mnie. Byliście bardzo grzeczne w tym roku, ale jedna osóbka, o ta, to, ta, to oto osóbka ta, niestety nie była grzeczna. Mikołaj. Eee, no co, świętujcie. Mikołajki, czego nie dałeś nam prezentów? Ciora, zachowuj się. To pomagacie mi, czy nie? No dobrze, to gdzie idziemy? Do sklepu zabawkowego. Tylko szybko, dobra? Jeszcze jest szósta. Nikt nie jest w sklepie. Szybko idźcie. Dobra. Widzicie? Nikogo nie ma. Super opcja, prawda? No tak. No to idźcie szybko na zabawki. Poczekajcie. Sprawdzę, czy jest ktoś. Jest ktoś. Ojej, telefon mi dzwoni. Ja muszę szybko pójść, no i zaraz przyjdę. Dziewczyny, teren czysty. Wow, jaka fajna gra. Tam, tam, tam. Ej, miałyście mi pomagać. To mów, Mikołaju, co chciało pierwsze dziecko? Fajną płytę do grania. O tą? Tak. No dobrze, ja potrzymam. Jedno też chciało robota. Jedno chciało lalę. Mhm. Jedno chciało taki słodki aparat. Jedno statek. No, większość prezentów jeszcze mam. Jedno takie coś. Takie coś jedno. O, Mikołaju, ty tak masz dużo tych zamówień. No dużo, dużo.
Ostatni prezent, który tu muszę kupić, to ten. Może ja pomogę. Tak by było dobrze, Mikołaju. Siora, ja też chcę pomóc. To masz. Jej! Dobrze, a ja teraz pójdę po moją kasę i wyjmę ją. Dobra, już jestem. Jesteś? Tak. I teraz to szybko musimy. Tu. I idziemy. Szybko, bo zaraz nas zauważy jeszcze. Dobra, pa. Ale to była długa rozmowa. Ej, mam tu więcej pieniędzy. A, no to Mikołaj. No tak. Prezenty rozdajemy teraz dzieci. Szybko. Jedźmy do wszystkich domów. Pięć godzin później. Ach, to nasz ostatnie, czyli akademik. Aha. To jest pierwsze. Dzieci pewnie jeszcze śpią, no tak. No dobrze, musimy tu rozdać prezenty. Które są dla tych dzieci? O, te. Pierwsze. O, łódka. Ale wiecie, musimy wrzucić do szafek. A, różne listy. O, to jest miłosny list do tego. A to są jakieś rachunki. A ten? A to, to nie jest dla nikogo. A znaczy tutaj, tutaj, tak, tutaj, tutaj, przepraszam, przepraszam. Lalki nie można. O! No dobrze, tutaj mamy taką lalkę. O. Piłkę. Takie coś. Łódkę, która się pewnie nie zmieści, to ją damy tu. I aparat fotograficzny. To ta dziewczyna lubi. Damy jej w rękę. No dobrze. To jak? Teraz idziemy do chyba naprawdę już ostatniego domku. Dziewczynki, to wyjdźcie już do domu, a ja coś powiem widzom. Dobrze. Widzowie, szykuję niespodziankę dla nich. No i właśnie to są dla nich prezenty. I mega się przyjęłam, bo jeszcze mam kolejne prezenty, zaraz wam pokażę. Mam dla całej rodziny ich, więc szybko muszę lecieć, żeby nie zauważyła. Ona pewnie jeszcze się prześpią po tym przeżyciu, więc szybko idę.
Widzowie, ukryłam się. Ojej, ojej, tam, tam. Dobra, to chodź. Super, a teraz zostawmy jeszcze, nie ma choinki, ale zostawmy te wszystkie prezenty tutaj. A, albo nie, tutaj nie będą się wrzucać w oczy. Wiem, gdzie zostawimy. Tutaj, w dużym pokoju. <laughs> Kolejnego dnia. Mamo, tato jesteś? Czy? Tym bardziej chodźcie! A co tam się dzieje? Chodźcie, maluszki. Pewnie Mikołaj przyszedł. Wy jeszcze nie wiecie, co to Mikołaj, ale pewnie wam przyniósł super prezenty. Ojej, co mnie tak budzicie? A! Mikołaj, no wiadomo. Super dziewczyny, idźcie szybko. Jakie prezenty! Mamo, ja odrzucę Pusheena na razie. Uderzyłaś mnie w głowę nim. To chyba dla mnie, to dla mnie! Super! Ten, ten to chyba dla mnie, jak się nie mylę. Wow! Jaka piękna kartka! Kartka! A ten to chyba dla mnie z balonikami. Kartka życzeń. To dla ciebie, kochany mój. Płyta, o której marzyliśmy. Dobra, dawajcie. Zobaczcie. Jaka super płyta. Kaseta. To jest super kaseta. Wow. Och. Super film powinien być. Marzyliście, prawda, o niej? O tym filmie? Tak, bardzo chcieliśmy ten film obejrzeć. No to teraz macie. Ja wam sprzątam papierki. No dobrze, a te dwa prezenty? Zaraz się dowiemy, dla kogo są. Kto chciał apteczkę? Ja!
A to dla ciebie. Uf, w przyszłości będziesz mówiła o takiego czegoś, kochana. Dobrze, my jeszcze się pójdziemy spać, bo jest mega wcześnie. No tak właśnie. Mm, Pomagałyśmy w sensie Mikołajowi. Ho, ho, ho! Mikołaj, cicho! Dzień dobry, dzieci. Zrobimy sobie foteczkę? Tak, tylko nikomu nie pokazujcie. Precz, tylko możecie pokazać rodzicom. Super, fota. To dla was aparat. Mam nadzieję, że historia wam się też spodobała. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, o łapeczkach w górę. No i do zobaczenia tak naprawdę w, w święta. Bo ja też chcę być w świętach. I pa pa! Całusy sto dwa!